Cześć! Florek i historia. Na tym odcinku będziemy mówić o Bolesławie drugim Szczodrym lub Śmiałym. Dzieciństwo. Bolesław Szczodry urodził się około tysiąc czterdziestego drugiego roku. Był synem Kazimierza pierwszego Odnowiciela i Marii Dobroniegi. Jego dziadkiem był Mieszko drugi, a pradziadkiem Bolesław pierwszy Chrobry. Od najmłodszych lat był kształcony. Poznał kilka języków obcych. Panowanie Bolesława drugiego Szczodrego. Bolesław drugi Śmiały panował w latach tysiąc pięćdziesiątego ósmego do tysiąc siedemdziesiątego szóstego jako książę, a w latach tysiąc siedemdziesiątego szóstego do tysiąc siedemdziesiątego dziewiątego jako król Polski. Był mądrym i wojowniczym królem. Zorganizował wyprawę wojenną na Węgry, która miała doprowadzić do osadzenia na tamtejszym tronie swojego sojusznika. Za panowania Śmiałego doszło do wojny polsko-czeskiej. Walki toczyły się w latach tysiąc siedemdziesiątego do tysiąc siedemdziesiątego drugiego. W tysiąc sześćdziesiątym dziewiątym roku Bolesław wyprawił się do Rusi, gdzie zajął Kijów i obsadził na nim wygnanego Izjasława. Był królem popierającym papieża Grzegorza siódmego. Odnowił arcybiskupstwo gnieźnieńskie i koronował się na króla. Prowadził bardzo odważną i szeroko zakrojoną politykę zagraniczną. Bolesław miał jednego syna, Mieszka Bolesławowica, który został księciem krakowskim w czasie panowania Władysława pierwszego Hermana, brata Śmiałego. Nieznana z imienia żona Bolesława drugiego Szczodrego. Urodziła się w tysiąc czterdziestym siódmym roku. Była córką Światosława drugiego, wielkiego księcia Rusi Kijowskiej. Jan Długosz nazywał ją Wiaczesławą lub Wiszesławą, a inny niemiecki kronikarz nazwał ją Wyszesławą. Większość historyków nie jest pewna tego imienia. Święty Stanisław. Święty Stanisław ze Szczepanowa był polskim duchownym, prezbiterem, biskupem krakowskim, męczennikiem, świętym Kościoła katolickiego oraz jednym z głównych patronów Polski. W tysiąc dwieście pięćdziesiątym czwartym roku został ogłoszony świętym. Gal Anonim. Gal Anonim był pierwszym polskim kronikarzem, który prawdopodobnie pochodził z Francji, czyli Galii, dlatego nazywamy go Galem. Anonim, ponieważ nie wiemy, jak ma na nazwisko. Anonim to po łacinie bezimienny. Kroniki Gala Anonima to bardzo ważne źródło wiedzy na temat historii Polski w czasach Piastów.
Polska za panowania Szczodrego. Płock od tysiąc siedemdziesiątego dziewiątego do tysiąc sto trzydziestego ósmego był stolicą Polski, a później był nią Kraków. W tamtych czasach naszymi sąsiadami byli Prusowie, Księstwo Włodzimierskie, Księstwo Halickie, Węgry, Czechy, Łużyce i Związek Wielecki. Konflikt Bolesława ze Stanisławem. Po roku tysiąc siedemdziesiątego siódmego doszło do konfliktu między Bolesławem Śmiałym a biskupem Stanisławem. Dokładnych powodów konfliktu nie znamy. Bolesław Śmiały bardzo źle traktował swoich rycerzy, więc Stanisław groził Szczodremu rzuceniem na niego klątwy. Później Śmiały zabił, sta- zabił Stanisława w czasie, gdy odprawiał mszę w tysiąc siedemdziesiątym dziewiątym roku. Za zabójstwo Bolesław został wygnany do Węgier, gdzie spędził resztę życia. Śmierć Szczodrego. Został zamordowany w Węgrzech w kwietniu tysiąc osiemdziesiątego pierwszego roku. Został prawdopodobnie pochowany w opactwie Osiach w Austrii. Ciekawostki. Jego przydomek Śmiały pasuje do niego, ponieważ był odważny zarówno w walce, jak i w dyplomacji. Bolesław drugi skazał na obcięcie członków krakowskiego biskupa Stanisława. Według legendy po przybyciu na Węgry Bolesław nie zsiadł nawet z konia na powitanie króla Węgier, co miało być dowodem jego buty i pychy. Na nagrobku Bolesława jest napisane po łacinie: Bolesław król Polski, zabójca świętego Stanisława, biskupa krakowskiego. Zachęcam do oglądania. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Następny odcinek o Władysławie pierwszym Hermanie.